Edytory programów mają tutaj numerację linii na boku. Dzięki temu, jeżeli pojawiają się jakieś ostrzeżenia, to LaTeX podpowie Ci, w której to jest linii i co się stało. W takim gąszczu linii taka funkcjonalność jest bardzo przydatna. Za pomocą specjalnego pakietu w TeXu możesz tworzyć listingi programów, które będą właśnie na takim wyszarzonym tle, będą miały numerację linii oraz zobacz, będzie nawet zastosowana kolorowana składnia. To powoduje, że tak naprawdę możesz się bardzo precyzyjnie odwoływać do tych listingów. Zobacz. W tekście na przykład mogę odwołać się do linii szóstej listingu jeden kropka trzy i tam opisać, co w tej linii się dzieje. Takie ładne listingi możesz tworzyć za pomocą pakietu listings. Musisz tylko zdefiniować, jakiego języka używasz, czyli jaki język znajduje się w tym otoczeniu. Listingowi możesz nadać również etykietę oraz oczywiście opis na dole. Właśnie ten. Numeracja oczywiście stworzy się automatycznie.
Dla kontrastu zobacz, jak wygląda to, gdy jest to zrobione w taki surowy sposób.
Gdy wykorzystasz pakiet verbatim, nie będzie kolorowania, nie będzie numerów linii.
A ty co sądzisz? Czy kolorowanie składni i numeracja linii się przydaje?